PiS dzisiaj złożył wniosek o unieważnienie wyborów w dwóch okręgach wyborczych w Koszalinie i w Katowicach, w których wygrali kandydaci opozycji w wyborach do Senatu. To jest w ogóle skandal to, co robi PiS, bo w każdej obwodowej komisji wyborczej, która liczyła głosy w wyborach do Sejmu i Senatu, zasiadali przedstawiciele PiS. Głosowanie odbywało się w ten sposób, że każdy z członków tejże komisji widział, jak oddane są głosy na poszczególnych kartach. I na koniec sumowano, policzono, przekazano te karty via właściwe urzędy gmin do Okręgowej Komisji Wyborczej w Koszalinie. I z tego zliczania jednoznacznie wynika, że w wyborach do Senatu mam zaszczyt uzyskać jak największą liczbę głosów spośród wszystkich kandydatów do Senatu. PiS, prowadząc wprost walkę, wojnę, po pierwsze ze mną, a po drugie po tym 10 czy tam 8 dniach od wyborów, gdy okazało się, że nie da się przekupić żadnego z senatorów opozycji, postanowił wykonać kolejny krok, unieważnić wybory w dwóch okręgach wyborczych, co ma pozwolić na to, żeby PiS uzyskał większość w Senacie. Ewidentnie widać, że w tym przypadku PiSowi zależy na przejęciu Senatu nie na podstawie woli wyborców, woli Polaków, tylko na podstawie własnych instrumentów prawnych. To jest skandal. Gdyby tak się stało, to oznacza koniec demokracji w Polsce. To oznacza, że nie Polacy będą decydować o wynikach wyborów, a będzie o tym decydować Kaczyński bądź jakiś inny kacyk zasiadający na ulicy Nowogrodzkiej w siedzibie PiS. Ja mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że do tak skandalicznej sytuacji nie dojdzie, ale gdyby rzeczy skandaliczne miały potwierdzenie w przyszłości, to jestem przekonany, że Polacy również na to nie pozwolą. I ostatnia rzecz, bo gdyby rzeczywiście kwestionować wyniki wyborów, to dużo bardziej należałoby zakwestionować wyniki wyborów do Sejmu, bo przecież opozycja uzyskała w liczbach bezwzględnych dużo większe poparcie niż PiS, a na końcu w mandatach to PiS będzie miał 235 posłów, więc jeżeli PiS cokolwiek chce weryfikować i sprawdzać, niech zacznie sprawdzanie od siebie, a więc od wyniku wyborów do Sejmu.